O, wstałam, słuchajcie, Jezu, jak się wypoczęłam. Jestem cała wypoczęta. Teraz sobie wyjdę zrobić śniadanie. Co się tam dzieje? Dlaczego tutaj są minionki? O Boże, ja się boję. Nie mogę, dlaczego tam są minionki? Ja je widzę, słuchajcie. Idę obudzić Maybelline, bo grozi nam niebezpieczeństwo. Maybelline, a ty se tutaj selfie robisz, taka cwana z ciebie. Widzieliście? Maybelline zrobiła stylówę i pokazuje niby teraz, że śpi Maybelline. Maybelline, musimy uciekać, bo złe minionki są i nas atakują. Chodźmy szybko, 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 szybko. Ciocia też się ewakuuj. Nie, ewakuuj. Idziemy, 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 idziemy. Szybko, szybko, szybko. Jak my teraz stąd wyjdziemy? Patrzcie, jak dużo minionków. Boże, musimy jakoś, musimy jakoś stąd wyjść. A Klaudia? Nie wiem, co z ciocią. Zobaczymy zaraz. Szybko, szybko. Ciocia, ciocia idzie, ciocia idzie. Patrzcie to, nabitki, nabitki. Boże Jezu, jakie tu minionki. Patrzcie, tu policja też jest. Ja się ich boję, słuchajcie. A, patrzcie, to atakują nas, atakują nas. Boże, szybko, szybko, hulajnoga, hulajnoga, gdzie jest tylko hulajnoga? Muszę się jakoś od nich wymikać. Patrzcie, oni tam są, te minionki. Zobaczymy, co one od nas chcą za chwilę. Musimy gdzieś w inne miejsce pojechać. Najlepiej pojedźmy, nie wiem, ja Maybelline zgubiłam, słuchajcie. Nie wiem, gdzie ona teraz prawdopodobnie jest, ale słuchajcie, jedyne, żebyśmy ich zgubili, to jest to jeden minionek i tam jest reszta, patrzcie. Idziemy szybko i tutaj porozmawiamy z tymi minionkami, bo tutaj są kamery, jakbyście nie widzieli. Te minionki nam nic nie mogą zrobić, bo przecież tutaj jest kamera, więc luzik. Co chcecie nam zrobić, minionki? Banana. Banana one chcą, ale wiecie, tak jak w filmach minionki, zawsze one lubią banany jeść, wiadomo. I właśnie będę musiała im jakoś wykombinować tego banana, tylko sklepy są nieczynne. A zanim ja trafię, ma, trafię już, jak będę trupem, a ja nie chcę, ja nie mogę się cofać do domu, bo będzie po mnie, jak zobaczycie. Maybelline tutaj jest, Maybelline jest cała zdrowa. Patrzcie, jak się tutaj na nas patrzą. Musimy jakoś uciekać, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, nie wiem, co mogę zrobić, żeby one nas zgubiły po prostu. Będziemy musieli chyba jakąś inną drogę znaleźć, żeby te minionki nas zgubiły. Ja się naprawdę rozczarowałam, że widzę takie minionki. Pierwszy raz w życiu widzę jakieś minionki. O nie, o nie, o nie.
Ale mam pomysł. Przecież jak te minionki, możemy je jakoś oszukać. Czyli typem takim, że damy im całe garstki bananów. Tylko Maybelline musi coś wymyślić. I tam w tych bananach będzie bomba i wybuchną. I wtedy wszystkie minionki zginą i wtedy nasze miasto będzie uratowane, słuchajcie, przed złymi minionkami. Dobra, to jest świetny pomysł, tylko muszę to powiedzieć Maybelline. Maybelline, mam pomysł. Właśnie musimy jakoś te minionki, e, no wiesz, zabrać. Wiesz, jak to musimy tu coś wykombinować. E, Dać bana- do banana bombę, to będzie dobry pomysł, a one to są takie chytre na te banany, że wybuchną. To jest najlepszy pomysł ever. Maybelline, gdzie ty jesteś? Zgadzasz się na to? Tak, mamusiu, zgadzam się, oczywiście. No dobra. Maybelline jest troszkę przestraszona, więc wiecie, musimy to zrobić. Minionki, dobra, poddaję się. Dam wam banana jakiegoś dobrego i sobie zjedzcie. I zobaczymy, jak mm, zareagują te banany. Tylko gdzie one są? Słuchajcie, musimy je jakoś myć. Tak, tu są banany, tu są banany. Tutaj im dam raz, dwa. I zobaczymy za chwilę, jak to zacznie wirować im, jak one ugryzą. Patrzcie to, banany wybuchają, a minionki padają. Patrzcie, to został dosłownie jeden minionek, który sobie tańczy. On pewnie też zaraz zginie. Patrzcie, wszystkie już ledwo żyją. Hurra, czyli na to wygląda, że udało się. Że udało nam się, jak się mega, mega, mega cieszę. A ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczkiem. A ja się z wami żegnam i widzimy się jutro w kolejnym <laughs> filmie na moim kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!